Witamy serdecznie wszystkich fanów Startu. Dzisiaj chciałoby się powiedzieć, że moim i Państwa gościem jest Mirek Jabłoński, ale de facto to my jesteśmy jego gośćmi, bo to Mirek za kierownicą swojego busa. Takie nietypowe dzisiaj miejsce na wywiad, ale myślę, że wywiad jak najbardziej ciekawy. Witaj, Mirku.
No, witam Ciebie, Radku i wszystkich Państwa.
Z tyłu dowodzi wszystkim Radek Majewski, no i pod miejsca, w którym Mirek na co dzień mieszka, ruszamy na stadion. Przejedziemy się po mieście, porozmawiamy o tym, co przed nami. Mirku, bo stało się, wszyscy już o tym wiemy, no ale po raz pierwszy możemy o tym porozmawiać. To Twój kolejny powrót do Gniezna, 2021 rok, to kolejny sezon, który spędzisz w czerwono-czarnych barwach.
Tak, czy powrót? <laughs> Szczerze powiedziawszy, to nawet ostatnio naszło mnie takie coś, że w sumie nie wracam, bo nie odjechałem żadnego spotkania w innych barwach, więc ja się nigdzie nie wybierałem, cały czas tutaj mieszkam, w tej okolicy, z której ruszyliśmy. Gniezno zawsze w moim sercu jest, a że zmienia się barwy klubowe, no taki jest sport. No, nie da się ukryć, że jeździ się dla kibiców, ale czasami są też inne rzeczy, które decydują o tym, w jakim klubie występujemy. A tak, to jest mój kolejny powrót do Gniezna, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Jeżeli mówimy o ubiegłym roku, twoje przejście do Orła Łódź, no dzisiaj możemy je podsumować jako niestety nieudane dla Ciebie.
Tak, de facto można powiedzieć, że po części byłem dogadany w Gnieźnie w zeszłym roku, ale zbieg różnych perypetii, tak to nazwijmy, i okoliczności sprawiły, że nie zostałem na zeszły sezon w starcie. Jednakże trzeba powiedzieć, że nieudany pod wieloma względami, ale żeby to wszystko opisać, to byśmy musieli tutaj ruszyć w drogę do Zakopanego i z powrotem, bo <laughs> a po drugie to byśmy musieli zatankować, bo świeci się tutaj nam kontrolka, <laughs> więc nie, długo by o tym opowiadać, ale może kiedyś w książce to wszystko ujmę i wyjaśnię.
Zabrakłoby trasy. No, taka książka z pewnością byłaby bardzo, bardzo ciekawa.
<laughs>
Mirek, jesteś człowiekiem z Gniezna, wszyscy o tym wiemy. Przez Gniezno jedziemy tę drogę, którą pokonujemy aktualnie, pokonywałeś ją setki, jeżeli nie tysiące razy.
Tak, to tutaj ta droga, ja jestem cały czas, ta trasa na stadion jest podobna, ale się zmienia, ciągle coś tutaj jest udoskonalane, ale zna się ją na pamięć i Szczegółowo można powiedzieć, każdy kamień, który tutaj leży, można o nim by historię opowiedzieć, bo tutaj całe życie mieszkam wręcz. To jest droga do szkoły, cała ta tutaj ulica Roosevelta jest dla mnie taka sentymentalna, tak to nazwijmy, a nie mówiąc już o żużlu, gdzie w kierunku Wrzesińskiej też się udajemy.
Tam się właśnie udajemy w tym momencie, to kolejny Twój przejazd na stadion. Zanim rozpoczęło się okienko transferowe, można było przeczytać na Facebooku, w komentarzach. Kibice spodziewali się Twojego powrotu, gdzieś tam była to taka przez moment tajemnica Poliszynela. Kiedy ten powrót stał się faktem, kiedy pojawiła się informacja o tym, że podpisałeś kontrakt ze Startem Gniezno na sezon 2021, no, pojawiły się opinie zarówno te pozytywne, kibiców, którzy cieszyli się z Twojego powrotu, pojawiły się też takie opinie, że to po roku przerwy bardzo dla Ciebie no, trudne zadanie, aby powrócić na te tory sprzed 2 czy nawet 3 lat. Dzisiaj to dobra okazja, żeby o tym powiedzieć. Jak Ty to widzisz po tym takim roku przerwy? Wydaje się, że wszystko jest ciągle w Twoim zasięgu przecież.
Tak, zdecydowanie. Tutaj poruszyłeś takie bardzo wielowątkowe, tak to nazwijmy, wielowątkowe pytanie zadałeś, bo trzeba by to rozbić troszeczkę, ponieważ przerwa oczywiście tak była, ale ja nie miałem przerwy odnośnie motocykla żużlowego. Ja kontakt z motocyklem żużlowym miałem cały czas. Ja cały czas trenowałem i to ostro.
Mhm.
Cały czas utrzymywałem się w niezmiennej kondycji fizycznej, psychicznej i właśnie sprzętowej. Baza sprzętowa jest wyśmienita i będzie jeszcze troszeczkę lepsza nawet w przyszłym roku. Co do mojego przyjścia, no śmiać mi się chciało, że z niektórych doniesień, tak to nazwijmy, medialnych, że już byliśmy dogadani na początku sezonu, gdzieś coś, że były te rozmowy. Nie.
Tak nie było.
Rozmowy rozpoczęły się na koniec sezonu, kiedy to, no teraz możemy oficjalnie opowiedzieć o tym, ale no, bo wiadomo, te regulaminy, wymysły nie pozwalają na takie rzeczy, aczkolwiek ja już byłem wolnym zawodnikiem, ponieważ rozwiązałem kontrakt w Łodzi, więc mogłem pod koniec sezonu rozmawiać i dopiero na samym końcu sezonu spotkaliśmy się z Rafałem Wojciechowskim pierwszy raz, więc te wszystkie jakieś doniesienia medialne można wsadzić między bajki i w ten sposób to zakończyć tę rozmowę na temat mojego przejścia do Startu i tych wszystkich doniesień, spekulacji. A co do Rozbratu z motocyklem jeszcze. No, wielu zawodników wraca, czy to po okresie karencji, gdzie nie mogą mieć kontaktu z motocyklem, bo są wykluczeni za doping, czy też po ciężkich kontuzjach i dają...
Mhm. Nie brakowało ostatnio takich przypadków.
Więc właśnie, dają radę i dla mnie to nie jest tak naprawdę... Zresztą jeszcze ten sezon był na tyle specyficzny, na tyle dziwny, na tyle tak, krótki można powiedzieć w swoim rozciągłości czasu, też to tak ujmijmy, że nie straciłem, można powiedzieć, całego sezonu, bo nie wszyscy też pojechali wszystkie ligi, pojechała tylko Liga Polska.
Wyjątkowe dla wszystkich. Mhm.
Gdybym zliczył te treningi, które odbyłem i wszystko, to sądzę, że pojechałbym więcej niż liga i treningi razem wzięte, więc pod tym kątem na pewno się tego nie obawiam.
Wzięte.
A co do komentarzy pozytywnych, negatywnych, no jeszcze się chyba na świecie taki nie urodził, który by wszystkim dogodził.
To jest absolutnie świetne podsumowanie. Rzeczywiście, tak jak powiedziałeś przed chwilą, były przypadki, czy to Grigorija Łaguty, czy Patryka Dudka, czy ostatnio Grzegorza Zengoty, który przecież wrócił do żużla.
No Grzesiu to w ogóle chwała mu za to, że dał radę wrócić i to na takim poziomie.
To wielka rzecz chyba, jedna, jeżeli chodzi o kontuzję, to chyba taki największy powrót. Mocno trzymałem również za niego kciuki, bo to bardzo fajny zawodnik. To, co wydarzyło się w jego życiu, to, że on z powrotem wrócił na motocykl, to chyba coś w kategorii wielkiego cudu.
No to jest, to by trzeba rozpamiętywać i zapamiętać, pokazywać tak naprawdę wszystkim zawodnikom, którzy mają jakieś perturbacje zdrowotne, że można, że siłą woli i uporem, dążeniem do tego, żeby chcieć po prostu, bo często, gęsto niestety wszystko rozbija się nam tutaj o tą puszkę, o głowę niestety, bo nie oszukujmy się, ale głowa decyduje o naszym zaangażowaniu, determinacji, chęciach powrotu.
O głowę.
Grzegorzowi się to udało i chwała mu za to, bo wielu już niestety skazywało go na pożarcie, poddałoby się, a on zakasał rękawy i podniósł rękawice, no i widzimy go z powrotem na torze, z czego ja bardzo, bardzo się cieszę.
Dawno by się poddało. Serdecznie go pozdrawiamy. Przez osobę Grzegorza Zengoty chciałem przejść do kolejnego pytania, bo Grzegorz Zengota to jeden z zawodników, z którymi przyjdzie Ci się ścigać w rozgrywkach pierwszoligowych w przyszłym roku. Śledzisz to, co dzieje się na rynku transferowym w pozostałych choćby pierwszoligowych klubach?
Szczerze powiedziawszy, nie śledzę na pewno, tak to nazwijmy, namiętnie żadnych doniesień medialnych, czegoś.
Ale pytam konkretnie, jacy zawodnicy...
Tak, dokładnie. Lubię sprawdzić, zresztą tak jak to się też tyczy meczów, wyników, że sprawdzam konkretnie wynik, doniesienia sprawdzone, medialne, a nie dywagacje czy też jakieś spekulacje.
Mhm.
Nie interesuje mnie coś takiego, sprawdzam tylko i wyłącznie rzeczy, które są potwierdzone i oczywiście na koniec okienka transferowego sam sprawdziłem sobie składy, żeby wiedzieć, kto gdzie trafił, z jakimi drużynami będziemy mieli do czynienia, kto na papierze wydaje się mocny, kto też nie, więc nie da się ukryć, że takie rzeczy również mnie interesują i sprawdzam.
Kto gdzie trafił? Sprawdzasz. A kto na papierze wydaje się mocny według Ciebie?
Na papierze, może ku zaskoczeniu wszystkich, ale ja powiem, że Wilki Krosno. Dla mnie są, patrząc na zawodników typu Peter Ljung, Andrzej Lebiediew, Daniel Jeleniewski, Mateusz Szczepaniak, to jest bardzo mocna ekipa.
Wilki Krosno.
No i na pewno też Wybrzeże Gdańsk.
Krosno to miejsce, które znasz, bo przecież też kiedyś byłeś zawodnikiem innej ekipy, ale w tym mieście.
Tak, ale zupełnie inni ludzie, zupełnie inna ekipa, ale w tym mieście, więc tam widać też się dobrze dzieje, dobrze się, tak to nazwijmy, powodzi. Całe otoczenie dobrze działa, tak to nazwijmy, tam w kierunku tego, żeby żużel rozwijał się i widać, wychodzi im to bardzo dobrze. Aczkolwiek sam jestem ciekaw kondycji finansowych niektórych klubów, bo nie da się ukryć, że słysząc o stawkach zawodników przychodzących z Ekstraligi, jakie podostawali w pierwszej lidze, no to ja tam niedużo tych włosów mam na głowie, ale krótkie, ale zjeżyły się.
Dużo się dzieje.
<laughs>
Ale zjeżyły się. No, to nie jest tajemnica, że rywalizacja żużlowa odbywa się nie tylko na torze. Te rzeczy, o których mówisz, czyli finanse, czyli organizacja klubu, to rzeczy ogromnie istotne.
Tak, tutaj trzeba, znaczy się ja powiem ze swojej perspektywy, że lata doświadczeń sprawiają, że ja rozumiem, dlaczego niektórzy zawodnicy trzymają się w jednym klubie i to najlepiej patrzeć przez pryzmat Ekstraligi, gdzie dany zawodnik idzie do tego klubu, do tego, nie idzie na przykład do tego klubu czy do tego, bo tutaj trzeba patrzeć przez rodzaj torów, jaki się przygotowuje w danym klubie, przez ludzi, z którymi się współpracuje, trenera, z którym ma się do czynienia.
Mhm.
To jest aspekt tylu spraw, że
To daje na co dzień taki spokój zawodnikowi, tak?
dokładnie, że jest się w drużynie, w której większość tych puzli jest na swoim miejscu, a nie trzeba wszystkiego uczyć się od nowa, czy też układać od początku.
Mhm. Mirko, o żużlu sporo.
W prawo jedziemy.
Pojedziemy chyba w lewo, myślę już. Pojedziemy chyba w lewo.
Dobra.
Kibice też pewnie są ciekawi, dopytywali na różnych forach, co z twoją dalszą przygodą z telewizją, bo to też żużel też doprowadził cię w takie fajne miejsce. Myślę, że to świetna dla ciebie przygoda. Tam również poznałeś fantastycznych ludzi. Możesz o żużlu mówić dużo, często. No jak to będzie wyglądało w twoim przypadku w sezonie 2021? Wiadomo, liga, priorytet, tak się domyślam, Start Gniezno, no ale ta telewizja pewnie się znowu pojawi.
Tak, tak jak to ma miejsce od wielu już lat, telewizja będzie ku uciesze jednych i <laughs> zmartwienie drugich. Jeszcze wtedy rechot mój będzie słyszalny w telewizji, więc pod tym kątem nic się nie zmienia, jeżeli tylko przepisy też pozwolą, no bo w tym roku był ten sezon taki dziwaczny, że przepisy nam...
To się chyba fajnie waży. W tym roku zmusiły cię, musiałeś podjąć decyzję albo żużel, albo żużel w telewizji.
Tak, dokładnie. No, w klubie mi się tak poukładało, że wolałem wybrać tą telewizyjną stronę żużla, czego nie żałuję w żadnym ułamku nawet procenta, tak to nazwijmy, bo z perspektywy czasu jestem bardzo z tego zadowolony, ale telewizja zostaje na pewno, to się nie da tego w ogóle już w moim przypadku rozdzielić, tak to nazwijmy.
Mhm.
Ja to bardzo, bardzo polubiłem, bardzo mi się to spodobało. Ta współpraca z telewizją jest coraz to szersza.
Atmosfera, emocje.
To są rzeczy, których nie da się opisać, których tutaj mogę powiedzieć bezczelnie, może mi wielu ludzi pozazdrościć, bo komentowanie zawodów tak, z Tomkiem Golobem, gdzie Bartek Zmarzlik zdobywa tytuł mistrza świata, to są rzeczy nie do opisania.
Jestem jednym z nich. <laughs> Absolutnie.
Potem z trenerem Cieślakiem móc powymieniać niektóre takie słowne utarczki, anegdoty, pośmiać się na wizji, no to jest coś, czego będąc takim małym marzyłem i jestem spełniony, bo miałem swój program, występuję w telewizji, występuję, teraz jeszcze będę miał dane jako dalej zawodnik, więc ja jestem człowiekiem spełnionym i każdemu życzę tego, żeby
O tym marzyłeś. Mhm. I to się dzieje. Mhm. Mógł zrealizować marzenia.
mógł zrealizować marzenia i zarabiać przez to, że robi to, co kocha.
Spełnić marzenia. Coś pięknego.
Sport, telewizja, to jest z mistrzami świata.
Kontakt ze świetnymi ludźmi, z mistrzami komentowania.
No, <laughs> tu mówimy o Tomku.
Absolutnie.
<laughs> Tak, z Tomkiem do tego naprawdę z perspektywy, gdybym stał obok, sobie bym zazdrościł, a ja czuję się spełniony i na pewno doceniam to, co mnie w życiu spotkało.
Wspomniałeś o osobie trenera Marka Cieślaka. Trener Marek Cieślak też daje trochę krok wstecz i przechodzi do pierwszej ligi.
No, chyba
Byłeś zaskoczony, jak usłyszałeś o tej decyzji?
nie, bo mieliśmy okazję tyle razy współpracować z trenerem Cieślakiem, że pozakulisowo, tak to nazwijmy, wymienić tyle zdań, tyle historii, że można było gdzieś tam między słowami wyczytać, że będzie chciał gdzieś bliżej Częstochowy podjąć pracę, więc tutaj można było się troszeczkę tego spodziewać, jak ktoś tam miał prywatnie do czynienia z trenerem Cieślakiem, no ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, poruszyłeś bardzo słuszny aspekt, że ty, tak jak i trener Cieślak, Dał krok wstecz, tak, o ile to, nie wiem, czy tak można to w ogóle nazwać.
Nie. Rozmawiać. Podjąć pracę. No, opuścił Ekstraligę.
Opuścił Ekstraligę, ale ilu zawodników też zeszło ligę niżej i jaka ta liga znowu będzie bardzo, bardzo mocna.
Robi się ciekawsza. Też tę decyzję pewnie podjęli zawodnicy po tym, jak zmieniły się trochę przepisy. Teraz pojawił się zawodnik do lat 24. W tej kadrze mówimy o 5 seniorach. Jeden z nich musi być młodszy aniżeli 24 lata. No to spowodowało siłą rzeczy, że niektórzy zawodnicy, dla nich po prostu zabrakło miejsca.
Tak, to wymusiło ruchy kadrowe, ale czy jest to dobry przepis?
Mhm.
Przekonamy się, sądzę, po sezonie, bo miało to ułatwić zawodnikom polskim do lat 24 wejście w ten dorosły żużel.
Polskim. Mhm.
No ale w lewo rozumiem.
Tak, pojedźmy w lewo.
Ale
Ale
ilu tych zawodników de facto mamy w tych składach, którym by to ułatwiło sprawę? No to nie widzę takich zawodników, którzy może w Zielonej Górze chłopakom to trochę ułatwi, ale taki Dominik Kubera, Norbert Krakowiak, Smyk już nawet nie ma co wspominać, bo już to się wdrożył w ten dorosły speedway.
tam
Oni bez problemu by się odnaleźli w rzeczywistości, tak to nazwijmy, seniorskiej, a tak de facto kluby, których mówimy, że są mocne z pozycji zawodnika do 24 lat, no to są zawodnicy zagraniczni. No tak jakby chociaż u nas w Gnieźnie rozpatruje się...
jak w Gnieźnie. Chociaż w Gnieźnie wydaje się, że to będzie silny argument, bo mówimy
No tak, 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 bardzo silny, ale mówimy też o zawodniku zagranicznym.
o Frederiku Jakobsenie. Tak, no nie ma tutaj zawodnika polskiego. No,
My możemy się cieszyć z tego tytułu, że Fredryk jest u nas.
są zawodnicy, którzy łapią się na te widełki, bo jest i Kevin, jest i Damian Stalkowski, który również podpisał kontrakt ze Startem, no ale wydaje się, że faworytem akurat na to miejsce w naszym przypadku jest Frederik.
Oczywiście. No tak papierowo i patrząc przez pryzmat zeszłego roku, no to on właśnie będzie tym takim głównym zawodnikiem do tych 24 lat, ale w innych klubach też bardziej patrzy się na zawodników zagranicznych, aniżeli na tych juniorów, którzy skończyli teraz swoje lata, więc zobaczymy z perspektywy czasu, co wyjdzie z tego wszystkiego w praniu.
Zbliżamy się już do punktu zero, czyli przed nami stadion.
Tak, trochę okrężną drogą normalnie nie jeżdżę tak dookoła.
Dużo się dzieje ostatnio w mieście. My oczywiście to chwalimy, trzymamy kciuki pozytywnie.
Tak, pozytywnie bardzo. Most zamknięty, ale
To chwilę to musi potrwać, no ale żeby było ładnie, musi być przez chwilę dosyć trudno. My oczywiście to szanujemy i rozumiemy.
dokładnie.
Zbliżamy się na Wrzesińską 25, już praktycznie jesteśmy przy samym stadionie. To nie koniec naszej rozmowy, bo my do tej rozmowy za chwilę powrócimy. Co prawda przejdziemy się myślę trochę po stadionie, mimo że już bardzo zimno.
Bardzo zimno. Dzisiejszy taki dzień chyba najbardziej surowy, tak to nazwijmy, ale przejdziemy się po stadionie i porozmawiamy jeszcze troszeczkę o Speedway.
Pierwszy taki zimowy. Nie kończymy naszej rozmowy i wracamy niebawem.
Jesteśmy już na stadionie, szczęśliwie dzięki Mirkowi, który prowadził busa, tutaj przyjechaliśmy. Mirek, stadion przy Wrzesińskiej 25 to wyjątkowe miejsce w całości, ale gdyby podzielić na sektory, to ten, na którym jesteśmy, czyli sektor numer 10, to chyba miejsce najbardziej wyjątkowe.
Tak, no bo stąd czuję się największe wsparcie. To tutaj jak się spojrzy, to <laughs> wsparcie. Albo są oklaski, albo są gwizdy, jak w zależności od tego, jak się...
Chociaż stąd gwizdy chyba wypływają najrzadziej.
Dokładnie, tak jak mówisz, tutaj przychodzą zagorzali fanatycy, którzy chcą zedrzeć gardło, dopingując drużynę, ale stoimy akurat w tym miejscu, aczkolwiek chyba o każdym miejscu można by trochę opowiedzieć, bo tam sentyment i stary parking, o którym rozmawialiśmy, hotel, przepyszny szaszłyk z ryżem do góry, <laughs> tak, więc o wszystkim gdzieś tutaj można opowiedzieć kawał historii.
Hotel, warsztat, kolonka. Wiele dni, wiele minut, wiele lat w tym miejscu.
Tak, ale najfajniejsze to są wspomnienia, kiedy po zwycięskim meczu stajesz, tak, tutaj stajesz i Szkocję robisz całym stadionem.
Pokonywałeś tę bandę. Co to za emocje?
Nie do opisania, to są emocje, które są do pozazdroszczenia. To jest coś, kiedy wiesz, że wykonałeś swoją robotę świetnie, ale do tego jeszcze to daje dodatkowego kopa, jeszcze większe natchnienie do tego, żeby pracować mocniej, więcej, ciężej, bardziej, żeby się jeszcze bardziej chciało, bo wiadomo, no, można wpisać historię o tym, że się jeździ dla kibiców. Priorytet, nie oszukujmy się, to są finanse. Każdy patrzy pod kątem finansowym.
To w końcu wasza praca.
Tak, ale jeżeli ja się stąd tutaj wywodzę i Gniezno, i Start Gniezno był dla mnie zawsze klubem, z którym się utożsamiałem, będąc tu czy nie będąc, jeżdżąc tu czy nie jeżdżąc, to dla mnie zawsze w sercu było czerwono-czarno, więc ja tutaj zawsze darzyłem sentymentem to miejsce i ten sektor, z którym świętowanie zwycięstw jest czymś wspaniałym.
Numer 1. Najbardziej magiczne.
Tak, i każdemu życzę, żeby przeżył chociaż raz coś takiego.
Co tu się działo? Mirku, czy w sezonie 2021 według Ciebie kibice tutaj na sektorze numer 10 i nie tylko, zgromadzeni na całym stadionie będą mieli dużo momentów radości i jeszcze dużo czasu do rozpoczęcia sezonu. No ale znasz już nasz skład, znasz składy innych drużyn, o tym rozmawialiśmy. Jak oceniasz potencjał naszej drużyny?
Po pierwsze, mam nadzieję, że będzie to sezon normalny pod kątem publiczności, żebyśmy tutaj zasiedli na trybunach
Że wrócimy do normalności w kontekście pandemii, że tego już nie będzie.
dokładnie, że będziemy tutaj mogli wspólnie świętować, a wierzę, że tych powodów do świętowania będzie niezmiernie dużo, bo ja wiem, że można podchodzić do naszego składu sceptycznie. Można podchodzić, że Boże, Mirek Jabłoński to już emerytura, że Peter Kildemand, który nie błyszczał jakoś, ale to jest Peter Kildemand, który miał średnią nie gorszą niż mniej, tak, Peter Ljung.
Rok nie jeździł. Który jeździł w Grand Prix.
Ja wierzę osobiście w Petera, bo znamy się z wielu klubów, w których występowaliśmy. Z Frederikiem Jakobsenem tak samo. To są zawodnicy, I do tego Oskar Pfeiffer, którzy preferują podobny tor do mojego. To ja lubię. Ja lubię tutaj jeździć w Gnieźnie po płocie. Przez jakieś tam rzeczy było to troszeczkę jednak niedostępne, kiedy tutaj miałem okazję występować.
Mniej możliwe.
Założenie jest takie, żeby robić właśnie ten tor taki do ścigania, do walki, do jazdy po zewnętrznej, żeby móc dotykać tej bandy.
Taki jak w zakończonym sezonie obserwowałeś na pewno wszystko, co działo się w Gnieźnie. Mniej więcej coś takiego uważasz dałoby nam...
Ja tu jeszcze widziałem mankament wyjścia z pierwszego łuku, że nawet ci zawodnicy, którzy jechali po płocie, nie mieli tej dużej prędkości. Ja bym jeszcze troszeczkę, nie wiem, czy dobronował tę zewnętrzną część toru, czy może by trzeba przyjrzeć się profilowi łuku, jak tutaj jest, bo jeszcze z krawężnika było trochę za szybko, żeby móc powalczyć, więc, ale to tak, to jest ten kierunek, to jest ten kierunek, który będzie, sądzę, pasował wszystkim zawodnikom obecnego gnieźnieńskiego startu i wierzę, że jak stworzymy ten monolit, tą jedność, że będziemy wszyscy jechać do jednej bramki, grać do jednej bramki, no to nie raz tutaj wskoczymy i będziemy sobie mogli tak naprawdę poświętować z kibicami.
Sezon 2021 to sezon wyjątkowy, bo wracasz do Gniezna, to już mamy de facto omówione, ale to sezon wyjątkowy również dla całej twojej rodziny, bo o tę dużą licencję na jazdę na motocyklach o pojemności 500 cm3 wystąpi twój syn Mateusz. Mateusz ma za sobą świetną przygodę z 250-kami, teraz pora już na ten dorosły żużel.
Tak, no to będzie kuriozalna sytuacja, że pojedziemy na licencję ojciec z synem, więc <laughs> zapiszę.
O tym nie mówiliśmy, bo rzeczywiście po roku przerwy ty musisz uzupełnić swoje uprawnienia.
Tak, no jest to tylko egzamin teoretyczny, tak to nazwijmy, nie...
Nikt nie będzie sprawdzał twojej jazdy.
Tak, wierzą mi na słowo, że umiem się ślizgać w lewo, więc tutaj będzie to tylko i wyłącznie teoria w moim wykonaniu, a Mateusz no też to jest de facto moim zdaniem tylko i wyłącznie formalność, bo ci wszyscy to są inne czasy, jak ja zdawałem, bo wcześniej to było tak, że ci, tak jak ja, czy wielu innych zawodników, kiedy nie było klasy 250, oni pierwszy raz musieli się pokazać na motocyklu przed całą komisją i żeby pokazać to, że potrafią jeździć na tym motocyklu.
<laughs> Formalność?
A ci, co jeżdżą już na 250, oni już to doskonale potrafią i tylko jakieś dziwne zbiegi okoliczności, czy też, nie wiem, jakieś psychologiczne złe podejście do tego egzaminu, który jest naprawdę dla nich formalnością, ale będzie ogromnym stresem.
Może spowodować jakiś problem.
Upadek, jakąś taśmę niepotrzebną, takie rzeczy mogą się podziać, że ktoś nie zda tego egzaminu, no bo
Mówisz o tym, że Mateusz jest już doświadczonym zawodnikiem. Teraz Mateusz i Oskar Hurysz, bo ta dwójka zawodników tak naprawdę po raz pierwszy w historii gnieźnieńskiego startu to taka dwójka, która właśnie ma już swoje doświadczenie w 250-kach, no i teraz wkroczy w ten, jak powiedziałem wcześniej, dorosły żużel.
tak, tutaj trzeba przyznać, że to będzie dwójka kolejnych dobrych juniorów, wychowanków Startu Gniezno, bo Od kiedy tylko pamiętam, no to nie było takiego momentu i nie wiem, czy to nie będzie pierwszy taki teraz dziwny okres, że nie będzie juniora wychowanka. No będzie Mikołaj Czapla, ale że nie ma tak w świecie juniora z Gniezna, który gdzieś tam funkcjonuje, takiego, który już postawia kroki takie pewne w tym żużlu.
Czapla. Mhm. To są... Mhm.
Bo wiemy, że Mikołaj no, dopiero zaczyna też, tak to nazwijmy, swoją przygodę z żużlem i oczywiście to jest, ma papiery na jazdę, trzeba teraz go przypilnować, pomóc w tym, z czym sobie nie radzi i jak gdyby ukierunkować go bardzo dobrze, bo żeby młody zawodnik rozwijał się prawidłowo, to jest zbieg wielu okoliczności i rzeczy, które muszą spotkać się w jedną całość na drodze tego zawodnika, bo to nie da się ukryć, że talent to jest jedno, ale cała otoczka, ogrom pracy to jest zupełnie coś innego i to samo czeka mojego syna, czy też Oskara Kurysza i miejmy nadzieję, że wspólnie tutaj ze sztabem, całym szkoleniowym, z całym klubem, całe otoczenie będzie dobrze wpływało na nich i będzie ich wspierało i będą mieli to wszystko ułatwione i będą to mieli zapewnione takie warunki, żeby móc się rozwijać jak tylko najlepiej i potem zdobywać punkty dla swojego klubu.
Ma jeszcze długą drogę przed sobą. Chociaż fajny początek. I ich wspierało. Szanowni Państwo, no to dzisiaj podsumowaliśmy ten powrót do Gniezna Mirka Jabłońskiego. Teraz listopad, grudzień, kolejne miesiące nowego roku, przygotowanie do nowego sezonu. My będziemy kontynuować spotkania z naszymi zawodnikami. Sprawdzimy, co słychać u kolejnych. A za dzisiaj dziękuję Mirkowi.
Dzięki wielkie i do zobaczenia, miejmy nadzieję, już na torze, bo sądzę, że na to wszyscy czekamy.
Ten czas szybko zleci.
Bardzo szybko, szybciej niż nam się wszystkim wydaje.
Dziękuję bardzo.